Kto mi znowu rozlał kawę?
Sam sobie rozlałeś, kiedy nagrywano flash wiadomości.
Że co? A, już sobie przypomniałem. Broń Boże, niech tylko tego nie wrzucą na żaden serwis społecznościowy.
Za późno. Filmik w pół godziny uzyskał 10 tysięcy wyświetleń.
Zobaczę. Ich ręce opadają.
Skoro opadają, to czemu je nadal masz?
Fajnie, że ty też się ze mnie naśmiewasz. Chętnie się zwolnię. Niby taki fajny prezenter, a jednak według was mam jakieś wady.
No bo każdy ma swoje wady dziennikarskie. Jeden za szybko mówi, drugi za wolno, trzeci ma wadę wymowy, a czwarty, czyli ty, jest pośmiewiskiem.
Ha ha ha, bardzo śmieszne, prezenter rozlał kawę. Normalnie beka.
Przestań używać ironii na siłę. A teraz przygotuj się, bo zaraz nadajemy wiadomości na żywo.
Okej, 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 okej,
Że co?
Chciałem pana rozśmieszyć, żeby nie był pan tak poważny.
Ale mnie to w ogóle nie rozśmieszyło. Tak poza tym, czemu nadal siedzisz na telefonie?
A skąd niby miałbym brać te teksty?
No nie wiem. Zdemaskowany.
Ale kto zdemaskowany?
Ty.
A, no tak.